Cześć, witajcie. Dzisiaj piękny dla mnie dzień, ponieważ właśnie nadeszła przesyłka z Lego. Korzystając z okazji super promocji, która, która ostatnio była na sklepie oficjalnym Lego i tej majowej wyprzedaży, postanowiłem sobie zakupić, właściwie nie no, słuchajcie, tak po cichu mówiąc, to oczywiście to jest prezent na Dzień Dziecka. Wiadomo, że yy, <laughs> wszyscy faceci są dziećmi, dużymi dziećmi do końca życia. Yy, tak więc teoretycznie jest to prezent dla mnie i dla, dla, dla mojego y, syna, z którym razem kolekcjonujemy Lego Star Wars i, i różne inne kolekcje. Tak więc zaraz wam pokażę, co, y, co mi się udało, znaczy udało, co kupiłem na tej wyprzedaży majowej. I co nam tu przyszło. Paczka jest naprawdę spora. Jestem podekscytowany, bo już nie mogliśmy się jej doczekać. Cała dystrybucja, tam musiało to przyjść do magazynu gdzieś tam w Niemczech, gdzie jest to rozsyłane dopiero do Europy. I zaraz tutaj wam pokażę. Już powolutku się zabieramy. I mamy. Mamy tutaj fakturkę, może weźmiemy na ten. Może tak po kolei zobaczcie. Była promocja, oczywiście, jak się zrobiło zakup za kwotę powyżej dwieście złotych, to dostawaliśmy taki plakacik ze Star Warsów. To jest epizod czwarty. Tak więc mamy piękny plakacik, taki powiązany z Lego i ze Star Warsami. A do tego super ekskluzywny polybag z, z minifigurką admirała Yularena. Tak więc piękna sprawa dla kolekcjonerów. Na pewno ka- w każdej kolekcji taka ekskluzywna minifigurka y, znajdzie swoje miejsce. Bardzo, bardzo się cieszę i na pewno mój asystent, mój syn, będzie się cieszył równie, równie mocno jak ja. No i tutaj punkt, punkt kulminacyjny całego tego unboxingu przesyłki, czyli mamy, zobaczcie, co tutaj nam przyszło. Super, super ekskluzywny zestaw o numerze dziesięć dwieście trzydzieści sześć, wioska Ewoków. Wioska Ewoków, bardzo, bardzo się cieszę. No, będziemy mieli co robić w Dzień Dziecka. Będziemy e, układać to. Na razie, korzystając z okazji, że, że nikogo nie ma w domu, postanowiłem to otworzyć i wam to pokazać, pochwalić się troszeczkę. Mam nadzieję, że nie zawiedzie mnie.
Ten zestaw i, i naprawdę będzie mi się podobał. Przede wszystkim my tutaj z synem zbieramy minifigurki, a tutaj akurat w tym zestawie naprawdę sporo figurek, które tylko tutaj możemy, możemy w tym zestawie znaleźć. Zobaczcie. Taki szybciutki przegląd po tym, co tutaj, jakie figurki tutaj mamy. Tak więc naprawdę super się cieszę. Mam nadzieję, że Wam też udało się coś ciekawego kupić na tej wyprzedaży, bo, bo naprawdę było warto. No szczególnie, że te, te kwoty nie musiały być. No ja, ja zrobiłem taki prezent dwa w jednym, bo to jest prezent i dla mnie, i dla mojego syna. Tak więc Dzień Dziecka zbliżający się był taką super okazją do tego, żeby, żeby sobie swoją kolekcję powiększyć, a przy okazji, a przy okazji zdobyć tę piękną figurkę admirała Yularena. No i plakat ze Star Warsów to zawsze jest dla kolekcjonerów wielka sprawa. Cieszę się niezmiernie. Piszcie, jeśli możecie, pod filmikiem, co Wam udało się kupić na tej wyprzedaży. Mam nadzieję, że, że jesteście równie zadowoleni jak ja i, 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 i pokażecie, co tam, co tam yy, zdobyliście. Na dzisiaj to tyle. Filmik tak nagrywany pod, yy, na szybciutko, żeby, żeby po prostu rozładować emocje, yy, które, które mi towarzyszyły przy okazji oczekiwania na ten, na ten, na tę paczkę i na tę super przesyłkę. Tak więc yy, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Jeśli Was interesuje, co jeszcze będziemy otwierać, to, to zapraszam do oglądania, do komentowania. Zostawcie po sobie jakiś ślad yy, w postaci komentarza lub łapki. Tak więc na dzisiaj to tyle. Dzięki raz jeszcze, cześć.